Czytanie z Dziejów Apostolskich. Arcykapłan i wszyscy jego zwolennicy należący do stronnictwa Saduceuszów, pełni zazdrości, zatrzymali apostołów i wtrącili ich do publicznego więzienia. Ale w nocy anioł pański otworzył bramę więzienia i wyprowadził ich, powiedziawszy: idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa tego życia. Usłyszawszy to, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem arcykapłan i jego stronnicy zwołali Sanhedryn i całą starszyznę synów Izraela. Posłali do więzienia, aby ich przyprowadzono, lecz kiedy słudzy przyszli, nie znaleźli ich w więzieniu. Powrócili więc i oznajmili: znaleźliśmy więzienie bardzo starannie zamknięte i strażników stojących przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy wewnątrz nikogo. Kiedy dowódca straży świątynnej i arcykapłani usłyszeli te słowa, nie mogli pojąć, co się z nimi stało. Wtem nadszedł ktoś i oznajmił im: ci ludzie, których wtrąciliście do więzienia, znajdują się w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich nie ukamienował. Mamy teraz w tym okresie czytania z Dziejów Apostolskich, które pokazują historię pierwszego Kościoła, do której się odwołujemy szczególnie po Soborze Watykańskim drugim, kiedy mamy powrót do Biblii, ale też i w tym czasie teraz, kiedy oczekujemy na wybór nowego papieża i na konklawę, to początki Kościoła też pokazują bardzo mocno, jak to wszystko kiedyś wyglądało, jakie to były zmagania, jakie różne miotania i trudności. I mamy sytuację, gdzie apostołowie już po raz któryś, to jest piąty rozdział Dziejów Apostolskich, więc sytuacja już się powtarza, a będzie się powtarzała przez całe Dzieje Apostolskie, że z jednej strony idą i dobra nowina jest roznoszona, a z drugiej strony cały czas arcykapłani, kapłani, stronnictwa różne zabraniają apostołom głosić w to imię, czyli w imię Jezusa. Nie zabraniają im w ogóle głosić, nie zabraniają im w ogóle mówić o Bogu, ale w to imię.
Dlatego, że to imię jest imieniem znienawidzonym. Znienawidzonym przez arcykapłanów i kapłanów, którzy doprowadzili do zabicia Pana Jezusa. A w momencie, kiedy się już kogoś zabije, kiedy się podejmuje jakieś kroki bardzo konkretne, żeby kogoś zniszczyć, to potem już jest bardzo trudno z tego wyjść. Już idzie kolejny, kolejny krok, który jest konsekwencją pierwszego. I w takiej sytuacji byli faryzeusze. Widzieli, że apostołowie czynią dobro. Widzieli, że w drzwiach świątyni uzdrowili człowieka. Rozmawiają między sobą, że nie znajdujemy żadnego wytłumaczenia na to, że ci ludzie czynią dobro. Nie ma żadnego wyjaśnienia. Po prostu czynią dobro. Ale zabrońmy im w to imię. Zabrońmy im w tej grupie, w to imię. Mogą gdzie indziej, mogą niech w inne imię to robią, ale nie w imię Jezusa, którego przecież ukrzyżowaliśmy. Już się podpisaliśmy pod czymś i musimy być konsekwentni. I później, gdy biorą ich drugi raz do więzienia, co dzisiaj y, mamy w Dziejach Apostolskich, to już się odwołują do pierwszego zakazu. Przecież wam zabroniliśmy w to imię, to czemu wy coraz bardziej w to imię właśnie nauczacie? I odwołują, czyli to odwołanie już, że my jesteśmy prawem Boga, my jesteśmy wykładnią Boga, bo my wam zabroniliśmy, a teraz rozpowiadacie to coraz bardziej. Myślę, że jak jesteśmy w różnych wspólnotach, a wielu z was było, jest w różnych wspólnotach, to w tych historiach wspólnot możemy też zobaczyć taką drogę, że przychodzi jakiś duszpasterz, komuś coś nie pasuje i w pewnym momencie czegoś zabraniamy. Bardzo konkretnie. Tej współpracy, takiej postawy, a później już widząc dobro, które robi wspólnota, no, trudno jest to dobro negować i wtedy jest, ale przecież my wam zabroniliśmy i wy się tego nie trzymacie, a my wam coś zabroniliśmy, nakazaliśmy i jako wykładnia, że jesteśmy jako duszpasterze wolą Bożą przecież Bogiem na ziemi, no to nie słuchacie w ten sposób Pana Boga. To przeżywali w pierwszym kościele apostołowie i konsekwencja tego była taka, że umierali z tego powodu. Czyli to nie tylko kończyło się na, na tym, że zabraniamy, ale, ale było kamienowanie jedno po drugim. A konflikt, który, który widzieli, bo arcykapłani byli świadomi tego konfliktu, no to jest opisywany, opisywany bardzo, bardzo wyraźnie.
Wtedy dowódca straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich, ale bez użycia siły, bo obawiali się ludu, by ich samych nie ukamienowali. Czyli widzieli dobrze, że ludzie są z nimi. Ewentualnie można tych ludzi przeciwko apostołom nastawiać, doprowadzać, żeby nie chcieli być w tej wspólnocie, w tej grupie, w której jesteśmy. Musieli to robić w jakiś sposób bez użycia siły. Ale Bóg jest taki, że jak widzimy w dziejach apostolskich, że co chwilę jak byli wtrącani do więzienia, to co chwilę ich uwalniał. W różny sposób. Czasem cudowny, czasem po prostu mieszał języki arcykapłanów, saduceuszów. Mieszał ich, ich tak, że nie mogli nic zrobić. Czyli mieli swoich zwolenników, mieli swoje stronnictwa, ale nie mogli nic zrobić. Myślę, że gdy, gdy się z tym odwołamy do historii naszego życia i naszych wspólnot, to zobaczymy te prawidła i że w końcu błogosławieństwo Boże jest, jest większe. To, że Jezus oddał życie, aby pociągać przez te miejsca, w których jesteśmy ludzi do siebie, do zbawienia, to, to gdzieś mocno, mocno jest obecne. Ale więzienie prawdziwe, kamienowania prawdziwe, prześladowania prawdziwe, ale w tym wszystkim jest współuczestniczenie w Chrystusie, jeszcze większe zjednoczenie się z Chrystusem. I to jest właśnie dobra nowina, że możemy służyć Bogu w tej samej drodze, którą On przeszedł. Więc zachęcam, żeby te powroty, które mamy teraz szczególnie do początków Kościoła, jakoś nam pokazywały, żyjemy w innych, ale i tych samych czasach. W naszych wspólnotach jest trochę inaczej, ale to samo, co przeżywali dwa tysiące lat temu. I w tym wszystkim możemy Boga uwielbić i prosić Ducha Świętego znowu o siłę i znowu o siłę, aby nas umacniał, podobnie jak apostołowie. Amen.